Michael Reaves, Star Wars Darth Maul, Łowca z Mroku. Rozdział piąty. Darth Sidious też myślał o Jedi. Ich chwała w galaktyce przygasała, bez wątpienia. Od ponad tysiąca pokoleń byli samozwańczymi rzecznikami powszechnego dobra, ale ta sytuacja miała się wkrótce zmienić. A ci żałośni głupcy, oślepieni własną hipokryzją, nie umieli dostrzec tej prawdy. Było rzeczą ze wszechmiar słuszną, aby tak się stało. Tak, jak równie słuszne było, żeby narzędziem ich upadku okazał się Sith. Tych kilku skrupulatnych uczonych, którzy w ogóle kiedykolwiek zetknęli się z tym określeniem, myślało o Sithach jako ciemnej stronie rycerzy Jedi. Była to oczywiście zbyt uproszczona scena. Prawdą było, że z radością przyjęli nauki grupy zbuntowanych Jedi tysiące lat temu. Ale też rozszerzyli tę wiedzę i filozofię daleko poza granice wąskiej dydaktyki, od której zaczęli. Łatwo i wygodnie było wyróżniać w koncepcji mocy jej ciemną i jasną stronę. Nawet Sidious wykorzystywał ten pojęciowy dualizm, szkoląc swojego ucznia. Ale w rzeczywistości moc była jednością. Stała ponad nieistotnymi rozróżnieniami na pozytywy i negatywy, czerń i biel, dobro i zło. Jedyną godną, jedyną godną uwagi różnicą było to, że Jedi postrzegali moc jako cel sam w sobie, podczas gdy Sith wiedział, że jest ona jedynie środkiem do celu. A celem była władza. Mimo, ca- mimo całej swojej pozornej pokory i odrzucenia władzy jako takiej, Jedi dążyli do jej posiadania tak samo jak każdy. Sidious wiedział, że to prawda. Twierdzili, że służą ludzkości, ale przez całe stulecia coraz bardziej odsuwali się od obywateli, którym rzekomo mieli służyć. Przemierzali teraz zaciszne korytarze i komnaty świątyni, głosząc swoją pustą ideologię, a jednocześnie pycha pociągała ich do zakulisowych machinacji, mających na celu skupienie władzy i wpływów w rękach Jedi. Jako połowa istniejącego zakonu Sithów, Darth Sidious również dążył do władzy. Prawdą było, że równie zakulisowa wzmacniał, że równie zakulisowo wzmacniał swoje wpływy.
Ale też robił to z konieczności, a nie z braku lepszych zajęć. Po wielkiej wojnie Sithów zakon został zdziesiątkowany. Jedyny z Sithów, który ocalał, odtworzył zakon według nowej doktryny. Jeden mistrz i jeden uczeń. Tak to było i tak miało być aż do dnia chwały, który będzie świadkiem upadku Jedi i zwycięstwa ich odwiecznych wrogów, Sithów. Dzień ten zbliżał się coraz bardziej. Po całych wiekach planowania i spisków był dosłownie o krok. Sidious był pewien, że nastąpi to za jego życia. Tego dnia, w nie tak bardzo odległej przyszłości, stanie triumfująco nad ciałem ostatniego Jedi. Zobaczy ich świątynię odwróconą w perzynę. Zajmie należne mu miejsce władzy całej galaktyki. Dlatego właśnie nie mógł sobie w tej chwili pozwolić nawet na najmniejsze niepowodzenie, choćby zupełnie błahe. Możliwe, że nieobecność Hutta Monhara nie miała nic wspólnego z planowaną blokadą planety Naboo przez Federację Handlową. Całkiem możliwe. Ale dopóki istniał choćby cień wątpliwości, Neimoidianina należało odnaleźć i zlikwidować. Darth Sidious spojrzał na zegar ścienny. Minęło niewiele ponad czty... niewiele ponad czternaście godzin od momentu, gdy przydzielił Maulowi zadanie. Spodziewał się, że wkrótce jego uczeń zamelduje mu o postępach. Stawka była wysoka. Bardzo wysoka. Ale był przekonany, że Maul wykona zadanie ze swoją zwykłą, bezwzględną skutecznością. Wszystko potoczy się tak, jak zaplanował, i Sithowie znów podniosą głowy. Wkrótce. Już niedługo. Karmazynowy korytarz znajdował się w trzecim kwadrancie sektora Zikre. Był to jeden z najstarszych rejonów planetarnej metropolii. Zabudowany bardzo dawno temu wieżowcami i budynkami. Budynki sięgały tak wysoko i tłoczyły się tak gęsto, że do niektórych części korytarza światło słoneczne zaglądało zaledwie parę minut w ciągu dnia. Darsza przypomniała sobie legendarne opowieści o zdegenerowanych szczepach podludzi, które ewoluowały tam w niemal kompletnych ciemnościach tak długo, że stały się genetycznie ślepe. Ale ciemność była najmniej poważnym z niebezpieczeństw karmazynowego korytarza. Znacznie groźniejsze były stworzenia ludzkie i nieludzkie, które żyły w tej ciemności, polując na niespodziewających się niebezpieczeństwa przechodniów.
Darsza prowadziła swojego skoczka w dół, poprzez gęste miazmaty mgły, spowijającej niczym brudny koc najniższe poziomy miasta. Zastanawiała się, dlaczego ktoś miałby wybrać podobną okolicę na kryjówkę cennego informatora. Odpowiedź nasunęła się sama. To pewnie ostatnie miejsce, w którym komukolwiek przyjdzie do głowy go szukać. Posterunek. Ogromny blok z ferrobetonu i plastali. Stał przy ulicy, za wąskiej, żeby, się ta, żeby tam posadzić skoczka. Wylądowała więc na najbliższym skrzyżowaniu. Weszła i zaprogramowała autopilota, aby uniósł pojazd na dwadzieścia metrów w górę i tam czekał. Zwiększało to prawdopodobieństwo, że skoczek będzie na miejscu, gdy do niego wróci. Tu i ówdzie na budynkach wisiały pręty jarzeniowe ukryte w ochronnych koszykach z grubego drutu. Ale po kilku stuleciach pracy świeciły tak słabo, że tylko w niewielkim stopniu rozjaśniały mrok ulicy. Gdy tylko Darsza wyszła z pojazdu, otoczył ją rój żebraków domagających się jedzenia i pieniędzy. W pierwszej chwili spróbowała dobrze znanej techniki Jedi, chcąc odwrócić ich uwagę, ale było ich zbyt wielu, a ich mózgi zbyt wyniszczył niedostatek i najróżniejsze użytki chemiczne, żeby poddały się sugestii. Zacisnęła zęby i zaczęła się przechadzać przez las brudnych rąk, czułek, macek i innych wyrostków. Wstręt walczył w niej o lepsze ze współczuciem. Mieszane uczucia opanowały ją z przemożną siłą. Odkąd pamiętała, jej życie upływało w przyjaznej i bezpiecznej świątyni Jedi. Chroniono ją przed bezpośrednimi kontaktami z wyrzutkami społeczeństwa. Cóż za ironia, skoro Jedi mieli być obrońcami wszystkich przedstawicieli cywilizacji, niezależnie od ich miejsca w hierarchii społecznej. Nawet tych, których wyższe kasty uważały za niedotykalnych. To prawda, że jej szkolenie obejmowało wizyty w różnych, nie zawsze bezpiecznych częściach miasta. Ale nigdzie nie napotkała nic, co choćby w, w przybliżeniu przypominałoby karmazynowy korytarz. Przeraziło ją, że taka biedna i za... że taka bieda i zaniedbanie mogą istnieć gdziekolwiek w galaktyce, a co dopiero na Coruscant. Dotarła do wnęki, w której mieściło się wejście do komisariatu i zapukała we wzmocnione drzwi.
Otworzyła się w nich wąska szczelina, z której wysunęła się kamera strażnicza. Nazwisko i sprawa? Zapytał zgrzy- zgrzytliwy głos. Darsha Asant, w sprawie zleconej przez Radę Jedi. Wychudzony Kubas spróbował ściągnąć jej miecz świetlny z paska z podręcznymi narzędziami. Złapała go za rękę i wyciągnęła kciuk do tyłu. Zapiszczał i uciekł, ale jego miejsce natychmiast zajęli inni. Chyba tylko dlatego nie ściągnięto jej w głąb ulicy, że korkował ją tłum żebraków. Kamera strażniczka, strażnicza szybko omiotła jej twarz laserowym skanem. Tożsamość potwierdzona. Proszę wstrzymać oddech. Zrobiła, co jej polecono, a wówczas z otwartych, ukrytych we framudze drzwi na Darszę i stłoczonych przy niej żebraków trysnęła różowa mgła. Przy wtórze pełnych oburzenia okrzyków, pisków, jęków, innych oznak protestu, tłum cofnął się o krok, żeby uniknąć substancji drażniących, rozpylonych w powietrzu. Drzwi otworzyły się szybko, a zza nich wysunęło się metalowe ramię, które wciągnęło Darszę do środka. Znalazła się w wąskim korytarzu, niemal równie mrocznym jak ulica. Robot strażniczy, który ją tu wciągnął, teraz prowadził ją w dół korytarza. Za zakrętem natrafili na mały, pozbawiony okien pokój. Nie było tam wiele jaśniej. Darsza ledwie mogła rozróżnić zgarbioną postać siedzącą na krześle. Łysy humanoid wyglądał na Fondarianina. To jest Jedi, który zaprowadził cię w bezpieczne miejsce, Oldh, powiedział robot. Choć wiedziała, że to głupie, Darsza poczuła dumę, że ktoś określił ją jako Jedi. Nawet jeśli był to tylko robot. Najwyższy czas, powiedział Fondorianin i wstał pośpiesznie z krzesła. Chodźmy stąd, zanim zrobi się ciemno. Zresztą, tu nigdy nie było specjalnie jasno. Ruszył w kierunku wyjścia z pokoju, ale zatrzymał się i spojrzał na Darszę. No chodź! Ponaglił ją zgrzędliwie. Na co czekasz? Zastanawiam się, jak najlepiej dotrzeć do mojego skoczka. Niespecjalnie przemawia do mnie pomysł przeciskania się znów przez tłum tych nieszczęśników. To my będziemy nieszczęśnikami, jeśli się nie pośpieszymy. Jesteśmy na terytorium dzikusów. Przy nich ta hołota na zewnątrz wygląda jak Senat Republiki. Chodźmy. Darsza ruszyła w stronę korytarza. Oldh puścił ją przodem.
To ja tu wymagam ochrony. Ty pierwsza. Darsza nie wiedziała, dlaczego Fondorianin Oldh był tak potrzebny Radzie, ale zyskała pewność, że nie z powodu odwagi. Przepchnęła się obok niego i skierowała w kierunku drzwi wejściowych. W kamerze przymocowanej do framugi było widać kilku uliczników, nadal kręcących się po ulicy. Większość z nich jednak zniknęła. Pewnie poszła nagabywać kogoś innego. Jeśli Darsza i Oldh się pośpieszą, istniała szansa, że dotrą bez większych kłopotów do skrzyżowania, gdzie czekał na nich skoczek. W porządku, powiedziała Darsza. Wzięła głęboki oddech i sięgnęła do mocy, aby się uspokoić. Była padawanką Jedi i miała zadanie do wykonania. Nie ma na co czekać. Wychodzimy. Płyta drzwi rozsunęła się. Darsza wysondowała okolice mocą, nie wyczuwając nikogo, kto mógłby im zagrażać. Podniesiona tym na duchu wyszła z Oldhem na ulicę. Uliczne włóczęgi wyszły nagle z cienia i zmaterializowały się wokół nich. Oldh zaczął ich odpędzać. Precz, precz ode mnie, brudasy! Po prostu idź do przodu, poleciła mu Darsza. Odmówiła robotowi, który zaofiarował im eskortę, bo nie chciała przyciągać uwagi bardziej niż było to absolutnie konieczne. Gdyby musiała, włączyłaby świetlny miecz. Nie miała wątpliwości, że na sam widok jego ostrza tłum rozpierzchłby się na wszelkie strony. Miała jednak nadzieję, że taka demonstracja nie będzie konieczna. Byli już niemal na skrzyżowaniu. Nagle poczuła, że serce, i tak już walące w piersi jak młot pod wpływem napięcia, podchodzi jej do gardła. Skoczek był nadal tam, gdzie go zaparkowała, na wysokości dwudziestu metrów nad ulicą. Pod nim toczyła się zbieranina istot różnych ras. Razem z dwanaście osób. Rozpoznała ludzi. Kubaza, Chnempche, Gotali, Sniwian, Trandoszan i Bita. Wszyscy byli bardzo młodzi, ubrani w barwne stroje, stanowiące mieszaninę najdziwniejszych stylów, ale niewątpliwie wyjątkowo niebezpieczni. Fondorianin Oldh wziął głęboki oddech i powiedział zduszonym szeptem. Dzikusy. Darsza słyszała o ulicznych gangach terroryzujących niezbyt reprezentacyjne dzielnice miasta. Dzikusy cieszyły się wśród nich zdecydowanie najgorszą reputacją. Miała nadzieję, że uda jej się wykonać misję na tyle szybko, aby uniknąć spotkania z nimi. Wyglądało na to, że musi pożegnać się z tym pomysłem.
Kilka lin zakończonych chwytami kotwicz... chwytnymi kotwiczkami zwisało ze skoczka. Troje członków gangu, dziewczyna i dwóch bitów, wspięło się po tych linach na jego pokład i przetrząsało teraz zawartość pojazdu. Co ciekawsze przedmioty wyrzucali na dół. Holoprojektor, aparat tlenowy, torebkę kapsułek odżywczych, apteczki. Prosto w ręce czekających na dole członków gangu. W tej samej chwili, gdy Darsza ich dostrzegła, jeden z członków gangu zdołał wyłączyć autopilota i opuścić delikatnie pojazd na ulicę. Reszta członków gangu powitała ten wyczyn okrzykami radości. Old złapał ją za rękaw, próbując wyciągnąć w cienie wąskiej ulicy. Szybko, zanim nas zobaczą! Strząsnęła jego rękę. Nie mogę im pozwolić, aby splądrowali skoczka. To nasz jedyny sposób na wydostanie się z tego miejsca. Zaczekaj tutaj, zanim z nimi nie skończę. Ruszyła w stronę dzikusów, starając się emanować pewnością siebie, w której wcale nie czuła. Wystarczało parę kroków, żeby ją zauważyli. Hałaśliwa gadanina i śmiechy szybko ucichły. Pewnie dlatego, pomyślała Darsza, że nie mogli uwierzyć, aby ktoś mógł podjąć równie samobójczą akcję. Zatrzymała się parę metrów od nich. Wszyscy, przypadkowi przechodnie, gdzieś zniknęli. Została tylko ona, kryjący się w cieniu z tyłu Fondorianin i dzikusy. Nikt przy, przy zdrowych zmysłach nie chciał znaleźć się w okolicy, w której grasowała ta banda. To mój skoczek, powiedziała zadowolona, że nie zadrżał jej głos. Oddajcie mi to, co ukradliście i odsuńcie się od pojazdu. Dzikusy przyglądały jej się zaskoczone. Dopiero po chwili zabrzmiała kakofonia śmiechu różnych ras. Jeden z chłopaków, chudy i żylasty, obnoszący z dumą niewiarygodną fryzurę z zielonych włosów sterczących prosto do góry dzięki polu elektrostatycznemu, zaczął podchodzić do niej, kołysząc się na boki. Chyba jesteś tu nowa, powiedział, co wywołało dalsze chichoty jego towarzyszy. Jeszcze bardziej nieprzyjemne. Darsza szybko przeję- przejęła w myślach krótką listę możliwych sposobów reakcji. Była jedno, jedna przeciwko tuzinowi. A chociaż znajomość technik walki stosowanych przez Jedi poprawiała nieco jej szanse, nie miała przekonania, że poradzi sobie z wszystkimi naraz. Była na ich terenie i wcale niewykluczone, że w cieniach ulicy krył się kolejny tuzin dzikusów. Mogła jednak zastosować inne metody niż walka. Sztuczka z wywieraniem wpływu na umysły, którą zastosowała wobec żebraków, nie do końca się wprawdzie powiodła, ale kilku z nich poddało się jej manipulacjom. Mogła spróbować jej i teraz, starając się zdezorientować dzikusów na tak długo, aby dostać się do skoczka. Oczywiście nadal musiałoby kombinować, jak zabrać do pojazdu Olta, ale postanowiła, że jeden problem naraz wystarczy.
Uniosła dłoń w geście, który miał przyciągnąć uwagę dzikusów, a sama sięgnęła umysłem po moc. Nie obchodzę was ani ja, powiedziała miękkim, przekonującym tonem, którego ją nauczono. Ani mój skoczek. Widząc wokół siebie zdezorientowanie i niepewne twarze, uznała, że sztuczka zadziałała. Czuła, jak ich wola zaczyna wibrować, zmagając się z jej wolą. Zielonowłosy musiał być przywódcą, bo pokiwał głową i powtórzył powoli. Nie obchodzi nas ani ona, ani jej skoczek. Reszta członków gangu powtórzyła za nim te słowa niezgodnym chórem. Darsza zrobiła kilka kroków do przodu, cały czas wykonując hipnotyzujące gesty. Możecie już iść, powiedziała do zielonowłosego. Nie ma tu nic ciekawego. Możemy już iść, nie ma tu nic ciekawego. Zawtórowali członkowie gangu. Darsza powoli, ale pewnie podsu- posuwała się do przodu. Minęła zielonowłosego i znalazła się pomiędzy dzikusami, o krok czy dwa od pojazdu. Miała ich w ręku. Wyczuwała ich umysły, niektóre opierające się słabo, inne poddające się chętnie sile sugestii, popartej mocą. Jeszcze chwila i znajdzie się w skoczku. W głębi mrocznej ulicy rozległ się krzyk. Zaskoczona Darsza odwróciła się na pięcie, wpatrując źródła dźwięku. To Fondorianin Old wyskoczył z cienia na sam środek skrzyżowania, kopiąc wściekle i potrząsając nogą, by strącić pancernego szczura, który wbił mu się w łydkę. Darsza zrozumiała natychmiast, że jej chwila, chwilowa władza nad umysłami dzikusów prysła, gdy niespodziewanie usłyszeli krzyk Fondorianina. Mrugając oczami i potrząsając głowami, jakby budzili się ze snu, członkowie gangu zorientowali się szybko, że ich ofiara oddała się sama w ich ręce. Darsza nie miała wyboru. Musiała podjąć walkę. Sięgnęła po miecz. Ale zanim zdążyła chwycić jego rękojeść, opadli ją ze wszystkich stron.